Czy kiedykolwiek czułeś, że walczysz w bitwie, która wydaje się nie mieć końca? To uczucie, że nieważne jak bardzo się starasz, nie możesz dostrzec drogi do zwycięstwa? To może być zniechęcające, prawda? Ale co by było, gdybym ci powiedział, że ta bitwa nie jest twoja do stoczenia? Co by było, gdyby prawdziwe zwycięstwo polegało na zaufaniu Bogu i pozwoleniu Mu działać w twoim życiu? Zanim przejdziemy dalej, zapraszam cię do sprawdzenia, czy jesteś już subskrybentem tego kanału. Każda subskrypcja to ziarno wiary, które razem zasiewamy, a ja wierzę, że te przesłania mogą przemieniać życia. Zadeklaruj poniżej: ufam Bogu, aby toczył moje bitwy. Jeśli wierzysz, że Pan jest przy twoim boku, nawet w najtrudniejszych chwilach. Kiedy spojrzymy na Pisma, znajdziemy wiele przykładów ludzi, którzy stawiali czoła niemożliwym bitwom. Jedną z najbardziej poruszających historii jest historia Jozafata w drugiej Kronik dwadzieścia. Był otoczony przez potężnych wrogów, a sytuacja wydawała się beznadziejna. Ale co zrobił? Zamiast popadać w desperację czy próbować walczyć samodzielnie, szukał oblicza Boga. Zwołał lud do modlitwy i postu, uznając, że bitwa nie należy do niego, ale do Boga. A oto klucz. Kiedy Jozafat poddał się i zaufał Bogu, Pan wziął prowadzenie w bitwie. W drugiej Kronik dwadzieścia piętnaście Bóg powiedział: nie bójcie się i nie lękajcie z powodu tej wielkiej rzeszy, bo bitwa nie należy do was, lecz do Boga. Jakie to pocieszająca obietnica. Często próbujemy walczyć w naszych bitwach własnymi siłami, prawda? Chcemy rozwiązać wszystko po swojemu, a to tylko przynosi nam więcej zmęczenia i frustracji. Joyce Meyer często przypomina nam, że musimy przestać walczyć i zacząć ufać. Kiedy oddajemy nasze walki Bogu, otwieramy przestrzeń, aby On działał w naszym życiu w sposób, którego nigdy byśmy sobie nie wyobrażali. Przykład praktyczny tego można zobaczyć w życiu kobiety o imieniu Anna. Była zrozpaczona tym, że nie mogła mieć dzieci i w swoim bezsilnym gniewie modliła się do Boga, prosząc o dziecko. W pierwszej Samuela jeden, dziesięć, jedenaście czytamy, że złożyła Bogu ślub. Jeśli dasz mi syna, poświęcę go Panu. Anna powierzyła swoją ból i walkę rękom Boga, a rezultatem była błogosławieństwo, którego tak pragnęła. Samuel, jeden z największych proroków Izraela. Czy dostrzegasz tu schemat? Anna nie tylko szukała Boga, ale także powierzyła Mu swoją sytuację. Nie walczyła sama. I to samo dotyczy nas. Kiedy się poddajemy i pozwalamy, aby Bóg przejął kontrolę, On przekształca nasze bóle w błogosławieństwa.
Wiele osób odczuwa dokładnie to samo. Presję, by wszystko załatwiać samodzielnie. Jeśli się z tym identyfikujesz, wiedz, że to powszechne, ale także zbędne obciążenie. Bóg nie chce, abyś nosił ten ciężar. On pragnie, abyś Mu zaufał. W Psalmach pięćdziesiąt pięć dwadzieścia dwa napisano: powierzyć Panu swoją troskę, a On będzie się o ciebie troszczyć. Jak więc możemy to wprowadzić w życie w praktyce? To proste, ale potężne. Po pierwsze, musimy uznać, że nie mamy kontroli nad wszystkim. Życie może być pełne niespodzianek i wyzwań, ale Bóg już stoi na czołowej linii każdego z nich. W Mateusza sześć trzydzieści cztery Jezus naucza nas, aby nie martwić się o jutro, bo każdy dzień ma swoje własne wyzwania. To nie oznacza, że powinniśmy być nieodpowiedzialni, ale że powinniśmy odpocząć w pewności, że Bóg się o nas troszczy. Po drugie, powierzymy nasze troski Bogu przez modlitwę. Nie potrzebujemy wyszukanych słów ani formalnego języka. Bóg chce usłyszeć nasze serca. Mów do Niego tak, jak rozmawiałbyś z przyjacielem. Mówiąc: Panie, jestem zmęczony walką. Potrzebuję Twojej pomocy. Ufam, że Ty będziesz walczył w moim imieniu. Joyce Meyer zawsze naucza, że modlitwa jest kluczem do naszego zwycięstwa. Kiedy się modlimy, uznajemy, że potrzebujemy Boga, a On jest wierny, aby odpowiedzieć. W pierwszego Jana pięć, czternaście, piętnaście czytamy, że to jest pewność, którą mamy, gdy zbliżamy się do Boga, że jeśli prosimy o cokolwiek zgodnie z Jego wolą, On nas słyszy. A co się dzieje, gdy oddajemy nasze zmagania Bogu? On nie tylko obdarza nas pokojem, ale także pokazuje nam drogę do przodu. W Rzymian osiem dwadzieścia osiem jest napisane: wiemy, że Bóg działa we wszystkich rzeczach dla dobra tych, którzy Go miłują, tych, którzy zostali powołani zgodnie z Jego zamysłem. To oznacza, że nawet trudności, z którymi się zmagamy, mogą być przez Boga wykorzystane do czegoś dobrego. A jeśli myślisz, a co jeśli nie wiem, jak oddać tę walkę? Spokojnie, nie jesteś sam. Wszyscy mamy trudności z całkowitym zaufaniem. Joyce Meyer przypomina nam, że zaufanie to wybór i musimy codziennie decydować, by ufać Bogu. To jest proces, a nie jednorazowe wydarzenie. Zacznij od małych kroków. Oddaj jedną troskę naraz i obserwuj, jak Bóg zaczyna zmieniać twoją perspektywę. Zostaw komentarz. Dziś oddaję swoją walkę Bogu. Jeśli jesteś gotowy, aby zrobić ten krok wiary. Pamiętaj, że walka nie jest twoja, ale Boga. On jest naszym obrońcą, naszym pomocnikiem, a kiedy oddajemy Mu nasze zmagania, możemy żyć w pokoju, wiedząc, że On się o nas troszczy. W Izajasza czterdzieści jeden dziesięć Bóg mówi do nas: nie lękaj się, bo jestem z tobą, nie obawiaj się, bo jestem twoim Bogiem. Wzmacniam cię i wspieram, podtrzymuję cię moją zwycięską prawicą.
Mając to na uwadze, czas przestać walczyć w pojedynkę i zaufać, że Bóg jest u kontroli. On zna każdy szczegół twojego życia i jest w stanie przekształcić twoje zmagania w zwycięstwa. Czasami wystarczy po prostu zrobić krok wiary i zobaczyć, co Bóg uczyni w naszej sprawie. Joyce Meyer zawsze podkreśla, że poddanie się nie jest słabością, lecz wyrazem wiary. Kiedy oddajemy się Bogu, mówimy: ufam, że Pan jest większy niż jakakolwiek walka, którą stawiam czoła. I wierz mi, to przynosi pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Czy walczysz w bitwie, która wydaje się bez końca? Czas, aby to zostawić za sobą. Zaufaj Bogu i zobacz, jak cud dzieje się przed twoimi oczami. To, co wydaje się niemożliwe dla nas, jest możliwe dla Niego. I na koniec, pamiętaj, że twoje zwycięstwo nie jest tylko dla ciebie. Tak jak zwycięstwo Jozafata przyniosło wyzwolenie całemu narodowi izraelskiemu, twoja wiara w Boga może inspirować i zachęcać innych wokół ciebie. Kiedy świadczysz o wierności Boga w swoim życiu, to nie jest tylko świadectwo dla ciebie, ale światło dla tych, którzy potrzebują nadziei. Ogłaszaj z wiarą: moje walki są w rękach Boga, jeśli wierzysz, że On walczy za ciebie. Jeśli dotarłeś aż tutaj, chcę, abyś wiedział, że Bóg czyni coś potężnego w twoim życiu. Nie zapomnij subskrybować tego kanału, aby śledzić więcej wiadomości, które mogą odmienić twoje serce i umysł. Każda nowa wiadomość jest okazją do wzrostu i odnowienia. A jeśli ta wiadomość dotknęła twojego serca, zostaw komentarz z ufam Bogu, aby walczył moje bitwy, żebyśmy mogli razem ogłosić wierność Boga w naszych życiach. Dziękuję, że tu jesteś i niech Bóg błogosławi cię obficie. Do zobaczenia następnym razem. A kiedy mówimy o bitwach, nie możemy zapominać o mocy uwielbienia. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak uwielbienie może zmienić atmosferę bitwy? W drugiej Księdze Kronik dwadzieścia, po otrzymaniu wiadomości od Boga, Jozafat nie tylko zorganizował lud do modlitwy, ale również wysłał śpiewaków na czoło armii. Zaczęli wysławiać i gloryfikować Boga, zanim jeszcze ujrzeli zwycięstwo, a ta postawa była kluczowa. Biblia mówi nam, że kiedy zaczęli śpiewać, Pan sprawił zamieszanie wśród wrogów i zaczęli niszczyć się nawzajem. Jak niesamowite! Kiedy czcimy Boga, tworzymy atmosferę, w której On może działać. Joyce Meyer uczy nas, że uwielbienie nie jest tylko odpowiedzią na to, co Bóg czyni, ale deklaracją tego, kim On jest. Wiele razy, gdy jesteśmy w trudnym okresie, trudno dostrzec dobroć Boga.
Jednak kiedy Go czcimy, przypominamy sobie, że On jest wierny i potężny, nawet gdy sytuacje wydają się trudne. Możesz myśleć, jak mogę czcić, kiedy się zmagam? Właśnie w takich momentach tego najbardziej potrzebujemy. Uwielbienie to wybór. Nawet gdy tego nie czujemy, możemy podnieść nasze głosy i zadeklarować wielkość naszego Boga. W Psalmie trzydzieści cztery jeden Dawid mówi: Będę błogosławił Pana w każdym czasie, Jego chwała będzie zawsze na moich ustach. To jest świadoma decyzja, by dostrzegać więcej niż okoliczności i skupiać się na wierności Boga. Jeśli teraz stajesz w obliczu walki, spróbuj zacząć uwielbiać. Włącz muzykę, która dotyka twojego serca i pozwól, by słowa przeniknęły do twojej duszy. Będziesz zaskoczony pokojem, jaki to przynosi. Pamiętaj, uwielbienie nie zmienia okoliczności od razu, ale zmienia naszą perspektywę. A gdy zmieniamy naszą perspektywę, pozwalamy Bogu działać. Czy zauważyłeś, jak w trudnych momentach nasz umysł często wypełnia się negatywnymi myślami? To tak, jakby ciemna chmura unosiła się nad nami, a jedyne, co dostrzegamy, to problemy. Joyce Meyer często mówi o znaczeniu odnowienia umysłu. W liście do Rzymian dwanaście dwa jesteśmy zachęcani do tego, by nie dostosowywać się do tego świata, ale by być przemieniani przez odnowienie naszego umysłu. Kiedy zaczynamy medytować nad Słowem Bożym i przypominać sobie obietnice, które On dał, zaczynamy dostrzegać rzeczy w nowy sposób. W tym procesie odnowienia znajdujemy siłę i odwagę, by iść naprzód. Jeśli czujesz się przeciążony, poświęć chwilę na przeczytanie Biblii, szczególnie obietnic, które mówią o wierności Boga. To może być balsam dla twojej duszy. Inną potężną strategią w walce jest wspólnota z innymi braćmi w wierze. Nie jesteśmy sami w tej walce. W liście do Hebrajczyków dziesięć, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć przypominamy sobie, aby nie rezygnować z gromadzenia się, ale aby zachęcać się nawzajem. Czasami wszystko, czego potrzebujemy, to ktoś, kto przypomni nam prawdę Boga w naszym życiu. Podziel się swoimi zmaganiami z zaufanymi przyjaciółmi lub liderami duchowymi i pozwól, aby modlili się za ciebie i cię pocieszali. Joyce Meyer zawsze podkreśla, że nie powinniśmy nosić naszych ciężarów sami. Bóg umieścił nas w społeczności, abyśmy mogli się wspierać nawzajem. Kiedy dzielisz się swoimi zmaganiami, pozwalasz innym wykorzystać swoje dary, aby ci pomóc. I to nie tylko przynosi ulgę dla ciebie, ale również pozwala innym zobaczyć wierność Boga w działaniu.
A jeśli myślisz o poddaniu się, pamiętaj, co jest napisane w Galacjan sześć dziewięć. I nie zniechęcajmy się w czynieniu dobra, bo w swoim czasie zbierzemy, jeśli nie ustaniemy. Czasami walka może wydawać się długa i wyczerpująca, ale zbiór jest w drodze. Nie poddawaj się. Każdy krok, który stawiasz w kierunku wiary i zaufania Bogu, to krok w stronę zwycięstwa. Podczas gdy walczysz, pamiętaj, że twoja walka ma cel. Bóg nie pozwala, abyśmy stawiali czoła trudnościom bez powodu. W pierwszym Piotra pięć dziesięć czytamy: A Bóg wszelkiej łaski, który powołał was do swej wiecznej chwały w Chrystusie, po tym jak na chwilę cierpieliście, sam was przywróci, umocni, potwierdzi i osadzi na mocnym fundamencie. Każda walka, którą stawiasz, to okazja, by Bóg ukształtował twój charakter i umocnił twoją wiarę. A oto coś ważnego do przemyślenia. Kiedy oddajesz się Bogu i pokładasz w Nim zaufanie, aby stoczył twoje walki, nie tylko doświadczasz osobistego zwycięstwa, ale także stajesz się żywym świadectwem dobroci Boga dla inni inni. Historia twojego przezwyciężenia może zainspirować tych wokół ciebie do większego zaufania Bogu. Nigdy nie wiesz, kto może obserwować twoją walkę i jak twoja wiara może wpłynąć na ich życie. Dlatego trzymaj się mocno. Pamiętaj, że nie jesteś sam w tej bitwie. Bóg jest z tobą, a On jest potężniejszy niż jakiekolwiek wyzwanie, które możesz napotkać. W liście do Efezjan sześć, dziesięć, jedenaście przypominamy sobie o tym, aby umacniać się w Panu i w Jego potędze, zakładając zbroję Bożą, abyśmy mogli stać mocno przeciw wzięciom wroga. Pokazuje nam to, że nasza walka nie jest przeciwko ciału i krwi, ale przeciwko władcom i potęgom, które próbują nas zniechęcić i oddalić od prawdy Bożej. Gdy zakładasz zbroję Bożą, przygotowujesz się do bitwy, ale także stajesz do walki o zwycięstwo. Może teraz zadajesz sobie pytanie, jak mogę wzmocnić się duchowo, aby stawić czoła tym bitwom? Odpowiedź tkwi w bliskości z Bogiem. Gdy spędzasz czas w Jego obecności, zyskujesz siłę. W Psalmie dwudzieści siedem czternaście psalmista zachęca nas do oczekiwania na Pana, aby być silnym i mieć odwagę. To oczekiwanie nie jest bierne. To aktywna nadzieja, że Bóg pracuje w twoim życiu. Gdy oddajesz się modlitwie, czytaniu słowa i uwielbieniu, budujesz duchową warownię, która umożliwia ci stawienie czoła każdemu olbrzymowi. Innym sposobem na wzmocnienie się jest świadectwo. Gdy dzielisz się swoimi doświadczeniami wiary, nie tylko budujesz swoją własną pewność, ale także zachęcasz tych wokół. Twoja historia przezwyciężenia i wiary może być światłem, którego inni potrzebują, aby kontynuować swoje własne walki. Pomyśl, jak się czujesz, gdy słyszysz kogoś opowiadającego, jak Bóg działał w ich życiu. To świadectwo nie tylko dodaje odwagi, ale także potwierdza wierność Boga i Jego zdolność do działania w naszym życiu.
Jeśli czujesz się słaby, pamiętaj, co napisano w drugim Koryntian dwanaście dziewięć, gdzie Bóg powiedział do Pawła: Moja łaska wystarczy dla ciebie, bo moja moc doskonali się w słabości. Nie musisz być doskonały, aby Bóg mógł cię użyć. W rzeczywistości to w twojej słabości Boża moc może jaśnieć najjaśniej. On nie szuka ludzi, którzy mają wszystko pod kontrolą, ale tych, którzy są gotowi się poddać i pozwolić Mu działać. To jest wyzwalające. Możesz czuć się niewystarczający, ale Bóg jest gotów przemienić twoją kruchość w siłę. A gdy ogarnia cię zniechęcenie, pamiętaj, że walka może być długa, ale zbiór jest pewny. W Galacjan sześć dziewięć jesteśmy ostrzeżeni, aby się nie zniechęcać w czynieniu dobra, ponieważ w odpowiednim czasie zbierzemy, jeśli nie poddamy się. Każdy mały krok, który stawiasz w kierunku zaufania Bogu, to krok w kierunku twojego zwycięstwa. Czasami bitwa się zaostrza, zanim zwycięstwo się objawi. To jest część procesu. Często to, gdy jesteśmy najbliżej Boga, pojawiają się najtrudniejsze wyzwania. W tym momencie musimy pamiętać, że nawet w burzach On jest naszym schronieniem i siłą. Ponadto kluczowe jest utrzymywanie nastawienia wdzięczności. W pierwszym Tesaloniczan pięć osiemnaście jesteśmy pouczani, aby dziękować we wszystkich okolicznościach, ponieważ taka jest wola Boga dla nas. Wdzięczność zmienia naszą perspektywę. Gdy koncentrujesz się na błogosławieństwach, nawet w trudnych chwilach, twoja wiara zostaje umocniona. Zaczynasz dostrzegać, że nawet w zmaganiach Bóg działa w twoim życiu, kształtując twój charakter i przygotowując cię na to, co ma nadejść. Możesz zapytać, jak mogę być wdzięczny w obliczu bólu? Jednym ze sposobów jest prowadzenie dziennika wdzięczności, w którym zapisujesz małe i duże błogosławieństwa, które Bóg ci dał. To pomaga przestawić twoje myśli na to, co to pozytywne i prawdziwe. Wdzięczność jest potężną bronią przeciwko zniechęceniu i wątpliwościom. Kiedy wyrażasz wdzięczność, także uznajesz wierność Boga w swoim życiu. I na koniec, pamiętaj, że wspólnota jest potężną siłą w walce. W liście do Rzymian dwanaście dziesięć jesteśmy zachęcani do tego, by miłować się nawzajem miłością braterską i nawzajem się honorować. Nie stawiaj czoła swoim zmaganiom sam. Podziel się swoimi obawami z przyjaciółmi wiary. Kiedy łączysz się z innymi, którzy również szukają Boga, tworzysz atmosferę wsparcia i zachęty. To nie tylko pomaga ci poczuć się mniej samotnym, ale także tworzy przestrzeń, w której wszyscy mogą razem wzrastać w wierze. Często twoje zwycięstwo może być związane z gotowością innych do modlitwy i wsparcia ciebie.
Nie bój się prosić o pomoc. Joyce Meyer zawsze przypomina nam, że nie powinniśmy dźwigać naszych ciężarów sami. Kiedy otwierasz się przed innymi, pozwalasz im wykorzystać swoje dary, aby ci pomóc. Nigdy nie wiesz, jak wiele możliwości uzdrowienia i wzrostu może wyniknąć z twojej wrażliwości. Dlatego, nawet gdy bitwy wydają się nie do pokonania, pamiętaj, że nie walczysz sam. Bóg jest z tobą, a On jest większy niż jakiekolwiek wyzwanie, przed którym stoisz. Wzmacniając się modlitwą, słowem, uwielbieniem oraz wspólnotą z innymi wierzącymi, stawiasz się w pozycji, aby zobaczyć, jak zwycięstwo się manifestuje. Każdy dzień to szansa na doświadczenie wierności Boga w swoim życiu. Pamiętaj, że zwycięstwo to nie tylko cel, ale droga wiary i zaufania. Każda stawiona czoła walka przynosi cenne lekcje, które kształtują to, kim jesteś i kim się staniesz. Prawda jest taka, że zmagania uczą nas bardziej polegać na Bogu. Kiedy stajesz w obliczu wyzwania, to zaproszenie, aby zbliżyć się do Pana. W liście Jakuba jeden, dwa, cztery znajdujemy potężną perspektywę na próby. Moi bracia, uważajcie za wielką radość, gdy przechodzicie przez różne próby, wiedząc, że próba waszej wiary produkuje wytrwałość. A wytrwałość niech ma działanie pełne, abyście byli dojrzali i nieskalani, aby niczego wam nie brakowało. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, że trudności mogą być sposobem, w jaki Bóg przygotowuje nas na coś większego? Każde wyzwanie, przed którym stoisz, jest okazją do wzrostu w wierze i sile. Kiedy patrzysz na swoje zmagania w ten sposób, nie wydają się one już tak przerażające. Stają się stopniami na drabinie twojego życia duchowego, prowadząc cię do miejsca większej bliskości z Bogiem. Joyce Meyer często mówi o tym, jak trudności mogą nas prowadzić do większej zależności od Boga. To właśnie w tym miejscu znajdujemy prawdziwą siłę. W naszych słabościach objawia się moc Boga. Kiedy czujesz się słaby, pamiętaj, że to właśnie wtedy jesteś najsilniejszy w Chrystusie. W Filipian cztery trzynaście Paweł przypomina nam, że wszystko mogę w tym, który mnie wzmacnia. To nie jest tylko afirmacja motywacyjna. To deklaracja wiary, która powinna brzmieć w twoim sercu. A gdy chodzi o stawianie czoła bitwom, kluczowe jest posiadanie mentalności zwycięstwa. To oznacza, że nie powinieneś tylko czekać, aż sytuacja się poprawi, ale musisz ogłosić, że zwycięstwo należy do ciebie, ponieważ Bóg walczy za ciebie. W Rzymian osiem trzydzieści siedem czytamy: lecz w tym wszystkim odnosimy pełne zwycięstwo przez tego, który nas umiłował. To prawda, którą musisz mieć na uwadze. Nie jesteś tylko kimś, kto przeżył, jesteś zwycięzcą. Jeśli masz trudności z uwierzeniem w to, nie martw się. Często potrzebujemy czasu, aby wewnętrznie przyswoić te prawdy. Kluczem jest kontynuowanie karmienia swojej wiary Słowem Bożym.
Czytaj obietnice, które On dał i wyznawaj je w swoim życiu. Kiedy to robisz, pozwalasz prawdzie Bożej zastąpić kłamstwa, które wróg próbuje wprowadzić do twojego umysłu. I podczas gdy podążasz tą drogą wiary, pamiętaj o znaczeniu zachowania wdzięcznego serca. Wdzięczność ma moc zmiany naszej perspektywy i pomaga nam spojrzeć poza okoliczności. Zamiast koncentrować się na tym, co idzie źle, zacznij liczyć swoje błogosławieństwa. W Psalmach sto cztery jesteśmy zaproszeni do wejścia w Jego obecność z dziękczynieniem. Kiedy przynosisz wdzięczność na stół, otwierasz drzwi, aby Bóg działał w twoim życiu. Inną potężną strategią jest medytacja nad obietnicami Boga. Kiedy poświęcasz czas na zapamiętywanie i medytowanie nad biblijnymi wersetami, które mówią o Jego wierności i ochronie, budujesz duchową fortecę, która pomoże ci stawić czoła kłamstwom wroga. Słowo Boga jest żywe i aktywne, a kiedy pozwalamy Mu wejść do naszego serca, przekształca nasz umysł i daje nam siłę, by stawić czoła każdej walce. Warto również pamiętać, że nie jesteśmy sami w tej walce. Społeczność wiary jest cennym źródłem wsparcia. W liście do Galacjan sześć dwa jesteśmy pouczeni, by nosili jedni drugich ciężary. Nie wahaj się szukać wsparcia od przyjaciół lub liderów duchowych, gdy obciążenie staje się zbyt ciężkie. Dzielenie się swoimi zmaganiami nie jest oznaką słabości. To akt odwagi i wiary. A czyniąc to, pozwalasz innym modlić się za ciebie i oferować wsparcie. Joyce Meyer zawsze podkreśla, że bycie wrażliwym to siła, a nie słabość. Kiedy otwierasz się przed innymi, pozwalasz, aby Bóg użył społeczności do przyniesienia uzdrowienia i zachęty. Nie wiesz, kto może przechodzić przez podobne zmagania i jak twoja historia może zainspirować ich do zaufania Bogu. Ponadto nie lekceważ mocy uwielbienia w swoim życiu. Uwielbienie nie tylko gloryfikuje Boga, ale także umacnia naszą własną wiarę. Kiedy uwielbiasz, uznajesz wielkość Boga i Jego suwerenność nad swoim życiem. W Psalmie dwudziestym drugim trzy czytamy, że Bóg mieszka w chwałach swojego ludu. Kiedy decydujesz się oddawać cześć w obliczu walki, tworzysz atmosferę, w której Bóg może działać i przynieść pokój. Jeśli czujesz się zachęcony, aby się modlić, nawet gdy nie czujesz się najlepiej, zrób to. Włącz muzykę uwielbienia i pozwól, aby obecność Boga otuliła twoje serce. Będziesz zaskoczony przemianą, która następuje, gdy oddajesz się chwale. Często to właśnie w uwielbieniu znajdujemy siłę, której potrzebujemy, by dalej walczyć. Pamiętaj również, że każda bitwa, z którą się zmagasz, jest każda z nich to okazja, by doświadczyć wierności Boga w głębszy sposób. W pierwszym Piotra jeden sześć siedem przypominamy sobie, że próby przychodzą, aby sprawdzić prawdziwość naszej wiary, A ta wiara jest cenniejsza niż złoto, które przemija. Tak jak złoto jest oczyszczane w ogniu, nasze życie jest doskonalone przez trudności. To jest piękno tego procesu. Kiedy przechodzisz przez zmagania, Bóg formuje twój charakter i wzmacnia twoją wiarę. Teraz możesz się zastanawiać, jak mogę utrzymać tę perspektywę, gdy wszystko wydaje się tak trudne? Odpowiedź tkwi w skupieniu wzroku na obietnicach Boga. W Hebrajczyków dwanaście, jeden, dwa jesteśmy zachęcani do pozbycia się wszystkiego, co nas zniechęca i do wytrwałego biegu w wyznaczonej nam drodze, skupiając wzrok na Jezusie, autorze i doskonalaczu naszej wiary. Gdy patrzymy na Jezusa w obliczu burz, znajdujemy siłę, której potrzebujemy, aby iść dalej. On jest naszym doskonałym przykładem wiary i wytrwałości. Łatwo jest się rozpraszać trudnościami i zapominać, co Bóg już dla nas uczynił. Dlatego tak ważne jest pielęgnowanie duchowej pamięci. Pamiętaj o chwilach, gdy Bóg był obecny w twoim życiu, o zwycięstwach, które On przyznaje ci i za modlitwy, które zostały wysłuchane. Kiedy pamiętasz, co Bóg uczynił, to wzmacnia twoją wiarę i zachęca cię do dalszej walki. Możesz nawet stworzyć dziennik modlitwy, w którym zapisujesz swoje prośby i odpowiedzi Boga. To stanie się potężnym świadectwem wierności Boga w twoim życiu. Joyce Meyer zawsze mówi, że wdzięczność jest potężną bronią przeciwko zniechęceniu. Kiedy koncentrujesz się na byciu wdzięcznym, nawet za małe rzeczy, zaczynasz dostrzegać rękę Boga w swoim życiu w nowy sposób. W Psalmie sto trzy dwa Dawid przypomina nam: Błogosław duszo moja Panu i nie zapominaj o żadnej z Jego dobrodziejstw. Praktykując wdzięczność, otwierasz drzwi, aby Bóg mógł działać w twoim sercu i życiu. I nie zapomnij o mocy wspólnej adoracji. Kiedy łączysz się z innymi w uwielbieniu, nie tylko chwalisz Boga, ale także wzmacniasz swoją własną wiarę i wiarę innych. W Mateusza osiemnaście dwadzieścia Jezus przypomina nam: gdziekolwiek dwóch lub trzech zbierze się w imię moje, tam jestem wśród nich. Wspólna adoracja tworzy atmosferę, w której Bóg może działać w potężny sposób. Dlatego uczestnicz w nabożeństwach, grupach modlitewnych i momentach uwielbienia ze swoją wspólnotą wiary. To przynosi radość, ale także zachętę. Ponadto ważne jest, aby pamiętać, że walka nie jest tylko fizyczna lub emocjonalna, ale także duchowa. W Efezjan sześć dwanaście przestrzegani jesteśmy, że nasza walka nie jest przeciwko ciału i krwi, ale przeciwko duchowym siłom zła. To oznacza, że musimy być czujni i gotowi. Zbroja Boża, o której mowa w Efezjan sześć dziesięć osiemnaście, jest niezbędna, abyśmy mogli stać mocno. Każda część zbroi ma swoje zadanie i chroni nas w bitwach, które toczymy.
Kiedy zakładasz zbroję Bożą, przygotowujesz się na opór przeciwko atakom wroga. I oto potężna prawda. Bóg może wykorzystać nawet najtrudniejsze bitwy, aby przybliżyć nas do siebie. Często to w naszych najsłabszych momentach doświadczamy Jego miłości i łaski w najintensywniejszy sposób. W drugiej Koryntian jeden cztery czytamy, że Bóg pociesza nas we wszystkich naszych uciskach, abyśmy mogli pocieszać tych, którzy przechodzą przez trudności. To oznacza, że twoje doświadczenia zmagania nie są tylko dla ciebie, ale mogą stać się potężnym świadectwem dla innych. Czy kiedykolwiek rozważałeś, jak twoje zmagania mogą być błogosławieństwem dla kogoś? Kiedy dzielisz się swoimi doświadczeniami i tym, jak Bóg działał w twoim życiu, możesz inspirować i zachęcać innych do zaufania Bogu. Twoje świadectwo może być światłem, które prowadzi kogoś w jego własnej ciemności. Dlatego nie wahaj się mówić o tym, jak Bóg działał w twoim życiu, nawet w trudnych czasach. Na koniec pamiętaj, że zwycięstwo jest pewne. W pierwszym Koryntian piętnaście pięćdziesiąt siedem napisano: ale dzięki Bogu, który daje nam zwycięstwo przez Pana naszego Jezusa Chrystusa. To zwycięstwo nie jest tylko obietnicą na przyszłość, ale rzeczywistością teraźniejszości. W Chrystusie jesteś więcej niż zwycięzcą. To oznacza, że niezależnie od zmagań, z którymi się mierzysz, możesz mieć pewność, że Bóg jest u twojego boku, walcząc za ciebie i z tobą. A gdy poczujesz się zniechęcony lub zmęczony, pamiętaj o obietnicy z Izajasza czterdzieści trzydzieści jeden. Lecz ci, którzy pokładają nadzieję w Panu, odzyskują siły, wznoszą się skrzydłami jak orły, biegną, a nie są zmęczeni, idą, a nie mdleją. Czekanie na Pana to wybór. Zanim wyjdziesz, zrób teraz dwie rzeczy. Zapisz się na kanał i włącz dzwoneczek, aby otrzymywać następne wiadomości. I podziel się tym filmem z kimś, kto musi to dzisiaj usłyszeć. Aby kontynuować, obejrzyj następny film. Jest już w kartach i także w opisie.